Siemanko, zapraszam Was dzisiaj na kreatywny odcinek, ponieważ zrobimy sobie wieniec świąteczny, na przykład na drzwi. Ja go powieszę na drzwi, więc jeśli jesteście ciekawi, jak taki wieniec będzie wyglądał, to koniecznie zostańcie ze mną. Dzisiaj właśnie chciałabym wykonać sobie taki wieniec, bo już niedługo święta, a ja, słuchajcie, tak naprawdę ze wszystkimi ozdobami w domu, w ogóle choinka i tak dalej, sobie obiecałam, że to będzie już od 1 grudnia. I choinkę ja ubierałam tak na raty, można powiedzieć, bo taką wielką mamy w tym roku, że non-stop albo mi brakowało bombek, łańcucha, lampek i tak dalej, więc chyba dziś w końcu będzie ubrana. A słuchajcie, dzisiaj zajmę się wieńcem i ja sobie kupiłam wiele rzeczy właśnie do niego. To będzie taki duży wieniec, wydaje mi się, że będzie on dość duży. Te wszystkie rzeczy, jakie dzisiaj zobaczycie, kupiłam w Carrefourze i to jest wianek XL, słuchajcie. No i do tego wianka, słuchajcie, będę chciała dodać taką wielką czerwoną kokardę, jakoś tam na dół. Ogólnie kiedyś tam oglądałam sobie inspirację, słuchajcie, właśnie takiego wianka, ale w sumie teraz nic przed sobą takiego nie mam i będę robić po prostu jakoś tak z pamięci, albo co mi przyjdzie do głowy. Mam też takich dużo małych dekoracji, czyli takie białe, świecące oczywiście gwiazdki. Tutaj mamy też, poczekajcie, bo to jest żurawina czy co? Czy co? Chyba żurawina. Tutaj jest kolejna taka dekoracja i takich mam kilka. Tutaj mam jeszcze takie bombki, zobaczcie na drociku, złote, też świecące, brokatowe. Mam tutaj też 4 szyszki. Na początku nie chciałam ich kupować, bo słuchajcie, stwierdziłam, że pójdę sobie do lasu. <laughs> No na pewno z moim czasem, na pewno poszłam do lasu, więc ostatecznie też je kupiłam. O, tutaj mam jeszcze jedną taką dekorację i jeszcze taką, więc nie wszystko jest dublowane, słuchajcie, czasem co nieco jest po kilka. Tutaj mam też takie bałwany. Bałwany, serio, Mikołaja czerwone. Nie wiem, czy je użyję, zobaczymy. Jak coś, to wyląduję na choinkę. I tutaj jeszcze mam takie małe jakieś anioły. Jak coś, to też wyląduje na choince. I tu mam taki złoty łańcuch. Oczywiście też sztuczny śnieg na te szyszki, bo wydaje mi się, że będzie wtedy ładniej. Dobra, słuchajcie, no przechodzimy chyba do dekorowania. Ogólnie jeszcze tutaj chciałabym dać lampki. Tak myślałam o lampeczkach takich, ale się zastanawiam teraz, czy je dawać, czy to już nie będzie za dużo. Chyba nie będę ich dawać. Lampki wylądują na innej dekoracji. Dobra, no to zaczynamy. W takim razie na początek trzeba tak odciąć w ogóle tą całą cenę. Dobra. I teraz tak, gdzie jest przód, gdzie jest tył? To chyba, słuchajcie, jest bez znaczenia, ale załóżmy, że tutaj będzie nasz przód. I ogólnie tą kokardę będę chciała dać na dół, żeby ona tak fajnie zwisała. Patrzcie, ona jest na takim drociku. I to, żeby było właśnie gdzieś tutaj. Ej, powiem Wam, że chyba taka wersja tego wieńca będzie najładniejsza. Bo jak dodam jakieś różne rzeczy, to będzie jeden wielki miszmasz. Ale dobra, mam nadzieję, że nie. <laughs> Ja ogólnie, słuchajcie, lubię takie rzeczy robić. Średnio mam w sumie na to czas, ale zawsze mam chęci i chcę robić właśnie takie pierdoły po prostu, ręczne. Dlatego też powstała ta moja książka Do It Yourself z Bellą, więc serdecznie Was zapraszam do zakupu, jeśli jeszcze nie macie. A ja, słuchajcie, no takie coś mam po mamie. Tą choinkę na przykład, co tu widzicie, to moja mama mi kiedyś zrobiła. Tu chyba była kiedyś gwiazdka, ale słuchajcie, mi odpadła. Mama robiła różne kolory i słuchajcie, ja sobie wzięłam taki beż złoty i mam sobie taką choineczkę u siebie w pokoju. Dobra, no to lecimy, słuchajcie, kokardę myślę, że damy jakoś tak pod koniec, żeby można było dawać na luzie jakieś inne rzeczy, więc myślę, że na początek po prostu odczepię sobie te wszystkie cenówki z tych rzeczy i je jakoś tutaj, wiecie, powsadzam co jakiś tam czas do tego wianka. Wydaje mi się, że dzisiaj tutaj będzie pełna improwizacja, ponieważ jak oglądam jakieś w ogóle inspiracje na necie, to ludzie robią przeróżnie. Jest dużo rzeczy na tych wiankach, jest po prostu miszmasz, a i tak ładnie to wygląda, albo jest mało, nawet sama taka jedna czerwona kokarda. Ja, słuchajcie, mam takie korale i je też bym <laughs> chciała dać. To jest właśnie mój problem, że ja po prostu mam tak, że za dużo rzeczy jakby często daję, nawet właśnie w takich dekoracjach to łatwo widać. I po prostu jest tego za dużo, niekoniecznie to do siebie pasuje, no i właśnie, to też mam do mamy, po mamie. Dobra, słuchajcie, dobra, mamy tak, mamy koraliki, no i teraz je trzeba przepleść właśnie jakoś w ten sposób. Zobaczymy, co to będzie. Raczej tych koralików mi, słuchajcie, wystarczy. Tak sądzę. Nie są one jakieś bardzo długie, ale w miarę równo przydałoby się to zrobić. Na styk wyszło, na styk wystarczyło tych koralików i tutaj, gdzie się zaczęło i zakończyło, to tu na dole będzie już kokarda. Ej, no podoba mi się to już bardzo. <laughs> Jest ładnie, jest git, słuchajcie. Myślę, że kokardę jednak zaczepimy sobie teraz, bo ona będzie takim naszym wyznacznikiem, co i jak tutaj wieszać dalej. Więc słuchajcie, tu są takie w ogóle drociki, za które ja też sobie mogę zaczepić tą kokardę, więc damy ją tu na dole. Przejdźmy do jakichś innych rzeczy i wydaje mi się, że nie wszystko będę tutaj w ogóle dawać. Najpierw damy szyszki, tylko te szyszki moim zdaniem powinny być popsikane sztucznym śniegiem.
I nie wiem w sumie, ile ich dać. Może nie dam wszystkich czterech, tylko dałabym na przykład tak, po jednej stronie, po drugiej i tutaj na przykład na górze, a resztę rzeczy jakoś tak dałabym między tym wszystkim. Ja mam taką folię, słuchajcie, żeby mi nigdzie indziej nie poleciało, to może na niej tak zrobię to. Będę miała na palcu. Dobra, w sumie to musi wyschnąć, więc ja tutaj się zajmę resztą bombek. Nie zdążę to wyschnąć, ale słuchajcie, coś tam zawsze. I tutaj mam tą trzecią taką, bo jedna jest taka mniejsza i trochę taka szara. Dobra, tutaj mamy te popsikane tym sztucznym śniegiem. I teraz muszę je tutaj jakoś zaczepić. One mają takie sznureczki na sobie, żeby je powiesić bardziej, a ja potrzebuję je tutaj jakoś przymocować. Okej, chyba się trzyma, słuchajcie. Później na sam koniec, jak stwierdzę, że jest za mało tego śniegu, to go dodam na pewno. A ogólnie to ten sznurek tak jakby obwiązałam wokół właśnie tego druta, z którego jest też zrobiony ten wianek. No, myślę, że na pewno damy tutaj jeszcze sztuczny śnieg. Musiałam, słuchajcie, te szyszki tutaj przymocować jeszcze drutami, takimi zielonymi, jak właśnie ten wianek, bo się tak nie trzymały, latały jak właśnie tak podniosłam, a teraz jest ok. Dobra, tutaj teraz przydałoby się zamontować te wszystkie inne kwiatki. Dobra, muszę wypuścić Fibi z pokoju. Okej, mam nadzieję, że to pójdzie naprawdę mi tutaj dobrze i ładnie, bo chciałabym, żeby było ładnie. Okej, to mi się bardzo podoba i to jakoś bym chciała tutaj zamontować. Tylko, słuchajcie, naprawdę nie wiem jak. Bo jakbym dała to tutaj i dałabym to tutaj, no to jest spoko. I tutaj dałabym gwiazdeczki. Dobra, zróbmy tak. I wygląda to w ten sposób. Trochę mi to nachodzi na szyszkę, ale w sumie co z tego? Tutaj może jeszcze damy potem jakąś inną ozdobę. Teraz czas na tę drugą stronę. Ok, z tym to już w ogóle łatwiej poszło, bo słuchajcie, chyba ten patyk był krótszy, mi się wydaje. Dobra, wygląda to w ten sposób. Na razie, słuchajcie. Dobra, teraz następna rzecz. Myślę, że następną rzeczą będą te kokardy. To jest, słuchajcie, w ogóle styropian, po prostu popsikany takim brokatem. I te kokardy będą jakoś tutaj w górnej części przemieszane tym właśnie, tą żurawiną. Chyba tego nie dodam, bo martwię się, że będzie już za dużo. Co powiecie?
Kurczę, może być za dużo. Mamy tutaj żurawinę i ja ją też tylko wpinam, słuchajcie, więc też po drugiej stronie ją tak analogicznie wepnę, więc nie wiem, może będzie to tu, się fajnie tak wpina. Okej, tylko że jak teraz Wam chcę to pokazać, to może mniej fajnie. I ona jest też na, wiadomo, takich drucikach, więc ja sobie ją mogę rozszerzyć w sumie jak chcę. Dobra, może być tak. I teraz pomiędzy to wszystko damy białe kokardki. Gwiazdki. Góra wygląda w ten sposób. Tutaj właśnie dałam te gwiazdki pomiędzy i powiem Wam, że pomyślałam, żeby te małe gwiazdki też, bo jeszcze mam ich tu kilka, dać też na dół, żeby to bardziej w ogóle jakoś łączyło się góra z dołem. Tych czerwonych na pewno już nie dodam, bo słuchajcie, one mi tutaj już nie będą pasowały. Myślę, że będzie za dużo, bo jeszcze chcę dać tu złote pompki.
The snow is falling down. I've been longing for this Christmas, when everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of joy, but now this year is twice as special, 'cause I'm hoping for us to fall in love in this winter wonderland. Chilling by the fire as I'm trying to get your attention, giving you a smile, I can't seem to look away. I might be crazy, but I think you feel it too. Like a vibration right between us with a beautiful tune. Could we fall in love in this winter wonderland?
Okej, słuchajcie, trochę się namęczyłam, ale tak wygląda właśnie wianek. Już na sam koniec. Tutaj próbowałam dać szyszkę, ale bardzo się z nią męczyłam, żeby ją tam zaczepić. I ostatecznie stwierdziłam, że ją wyciągnę. Dodałam właśnie jedną kuleczkę jeszcze taką złotą, bo mi odpadła. I słuchajcie, tak to wygląda. Powsadzałam jeszcze po całym wianku te złote małe bombki. I tutaj z tym starałam się zrobić tak, żeby to było niesymetrycznie, bo wydaje mi się, że czasem gdzieś tam właśnie ta asymetria fajnie wygląda. No i tutaj ta kokardka. Wiem, że na pewno muszę jeszcze, słuchajcie, spsikać te szyszki. Okej.
Spoko. Dobra. I pozostawię do wyschnięcia. Ogólnie mogłabym też spsikać cały, słuchajcie, wianek, tak lekko właśnie tym sztucznym śniegiem, ale nie wiem, zastanawiam się, muszę się naprawdę dłużej zastanowić nad tym, ale ogólnie taki sobie wianek powieszę na drzwi. Te są, tak myślę, chyba będzie najlepiej. No dwie gwiazdki mi zostały i tak korci mnie i korci, żeby gdzieś je, słuchajcie, dać. Mogłabym je dać, może jeszcze gdzieś tutaj, bo może jest tu łyso, więc... Tylko czy tego nie będzie za dużo już wtedy? Dobra, dam. Ok, słuchajcie, te gwiazdeczki dodane i myślę, że już wygląda to całkiem spoczko. Tak by the way, to wiecie, są czasem takie sezonowe właśnie prace i ja jak byłam mała, czy tam, nie wiem, nastolatką byłam, to słuchajcie, też jakby pracowałam, to się mówiło na wiankach, więc z żywych takich właśnie iglaków też się tworzyło właśnie taki wianek. Tylko nie, że ozdoby, tylko takie zielone wianki i później gdzieś to tam się wysyłało. I słuchajcie, tam już panie pewnie tak pięknie stroiły, znaczy nie tak pięknie jak ja tu, ale ogólnie pięknie stroiły, a ja robiłam właśnie takie wianki. Tak to wygląda, tak wygląda ostatecznie mój wianek. Dajcie znać, czy Wam się podoba i czy też spróbujecie coś takiego zrobić. Jeśli Wam się podobało, to zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie też kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. A ja się z Wami żegnam i widzimy się, myślę, że na pewno jeszcze w jednym vlogmasie. Postaram się bynajmniej. Pa, pa!